Cześć dziewczyny, z tej strony Karolina, witam się z Wami w kolejnym odcinku Fashion Talk. Po moim ostatnim odcinku z modowej serii, który bardzo dobrze przyjęliście, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to Was serdecznie zapraszam. Jest o trikach na udaną codzienną stylizację. Dostałam masę próśb, żeby nagrać dla Was film o garderobie kapsułowej, czyli o rzeczach, które każda dziewczyna powinna mieć w swojej szafie. I ja postanowiłam, że dzisiaj usiądę i nagram dla Was taki odcinek. Od razu chcę zaznaczyć, że będzie to moja lista i będzie to lista rzeczy, bez których ja nie wyobrażam sobie swojej szafy. Gdybym miała wszystko z niej wyrzucić i zostawić tylko i wyłącznie te kilka rzeczy, to uwierzcie mi, że byłabym w stanie stworzyć masę super stylizacji. Uważam, że każdy z tych elementów, o którym dzisiaj powiem, powinnyśmy mieć w szafie. Przede wszystkim dlatego, że nie będziecie miały właśnie takich sytuacji, że rano nie będziecie miały się w co ubrać, plus dodatkowo będziecie już wybierać bardziej świadomie następne rzeczy, jeżeli będziecie wybierać się na zakupy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to bez zbędnego gadania lecimy prosto do odcinka. Zaczynamy. Zaczynamy od punktu pierwszego, a mianowicie według mnie każda z nas powinna mieć w swojej szafie kilka ulubionych topów czy też t-shirtów. Jeśli o mnie chodzi, słuchajcie, ja jestem ogromną fanką jakichkolwiek bluzek, w związku z tym w mojej szafie mam ich mnóstwo. W zależności tak naprawdę od tego, co zakładam, to przeważnie stawiam albo na takie klasyczne, oversize'owe t-shirty, albo na właśnie jakieś topy, które mają ciekawy krój. Ostatnio jednym z moich ulubionych jest taki, który ma odkryte ramię. Noszę tak samo takie z fajnymi, ciekawymi wiązaniami. Tak naprawdę to wszystko zależy od Was. Jeżeli lubicie bluzki, które są bardziej klasyczne, możecie tutaj postawić na klasykę. Ja uważam, że każda z nas powinna mieć właśnie w swojej szafie kilka par zarówno topów, jak i t-shirtów, bo jest to coś, co założycie dosłownie do wszystkiego i pod wszystko, niezależnie od tego, czy zakładacie bluzę, czy nawet marynarkę. Drugi punkt, o którym muszę wspomnieć, to będą oczywiście ulubione dżinsy, czyli dżinsy, które przede wszystkim będą przepięknie podkreślały Waszą figurę i w których będziecie czuć się komfortowo. Ja w swojej szafie obecnie mam dwie ulubione pary. Pierwsza z nich to są takie dżinsy z Levi'sa, które nazywają się Ribcage Straight i to są ogólnie dżinsy, które mają taki delikatnie, powiedziałabym, vintage'owy krój. Ja oczywiście wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokazuję, podlinkuję Wam w opisie tego filmu. To są jedne z moich ukochanych jeansów. Słuchajcie, to jak one przepięknie podkreślają pupę, pasują mi dosłownie do wszystkiego, to jest nie do opisania, także to jest taki mój must have i też uważam, że w przypadku jeansów warto kupić coś porządnego, w czym po prostu będziecie chodzić nawet kilka następnych sezonów, bo ja się muszę Wam przyznać, że mam w swojej szafie jeansy, które kupiłam wiele lat temu i co prawda były drogie, ale mam je do dzisiaj i chodzę w nich do dzisiaj, więc uważam, że jeśli chodzi o jeansy, Warto tutaj postawić na jakiś taki, wiecie, porządny zakup. Zawsze pokazywałam Wam dżinsy tej marki, które były w takim klasycznym niebieskim odcieniu, ale słuchajcie, w związku z tym, że tamte dżinsy mam już od wielu, wielu lat i stwierdziłam, że w swojej szafie nie mam ani jednej pary właśnie ciemnych spodni, to postawiłam tym razem akurat na coś w takim kolorze spranej czerni. To są dżinsy, które są tak samo z prostymi nogawkami, są niesamowicie wygodne, ale przy tym bardzo, ale to bardzo rozciągliwe, w związku z tym tak samo bardzo ładnie podkreślają sylwetkę. Jeszcze na szybko, skoro jesteśmy w temacie spodni, to muszę Wam pokazać moją jedną ulubioną parę już spodni trochę bardziej eleganckich. To są spodnie z Princess Polly, które są najprostszymi, eleganckimi spodniami, jakie tylko możecie sobie wymarzyć. Leżą perfekcyjnie. Zakładam je tak naprawdę zarówno do sportowych stylizacji, jak i do takich, gdzie wiecie, gdzieś wychodzę. To jest też ten typ spodni, który założycie do wszystkiego i dlatego też chciałam Wam właśnie je pokazać, żeby Wam udowodnić, że ten krój warto mieć tak samo u siebie w garderobie. Przechodząc do punktu trzeciego, pogadamy teraz o sukienkach, a dokładniej o sukienkach, które powinnyśmy mieć w szafie. Ja wychodzę, słuchajcie, z założenia, że tak naprawdę każda z nas potrzebuje dwóch rodzajów sukienek. Pierwsza to jest sukienka, która będzie idealna na co dzień. Ja ostatnio jestem zakochana w sukience, którą Wam pokazywałam właśnie w ostatnim moim filmie. To jest ta klasyczna dzianinowa kiecka, którą wyhaczyłam na Allegro, była w bardzo dobrej cenie. I po tamtym filmie dostałam od Was tyle odpowiedzi, że tak samo właśnie ją złapaliście i że już do Was dotarła i jesteście zachwyceni tym, jak leży. Ja uważam, że jest to jedna z lepszych w ogóle sukienek, taka, wiecie, na co dzień, którą udało mi się wyhaczyć. Gdybyście były ciekawe, ja z niej wzięłam rozmiar M, dlatego że chciałam, żeby ona była taka trochę luźniejsza, także to jest sukienka, która jest właśnie idealną sukienką na co dzień i to jest ten typ kiecki, który według mnie każda z nas powinna mieć w swojej szafie. Jeśli chodzi o drugi typ sukienki, to uważam, że powinnyśmy mieć w szafie coś bardziej takiego, wiecie, wyjściowego, czyli coś, co założycie na jakiś rodzinny obiad, na jakiś event, w coś, w czym będziecie czuły się dobrze, ale będzie to już takie bardziej eleganckie. Ja w swojej szafie od wielu lat mam taką charakterystyczną sukienkę w kropki. Jest to sukienka, którą wyhaczyłam wiele lat temu w H&M-ie, natomiast jeżeli wychodzę na jakikolwiek rodzinny obiad albo na jakąś właśnie taką bardziej elegancką imprezę, to istnieje bardzo duża szansa, że właśnie ją założę, bo jest jedną z moich ulubionych. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie albo na przykład na TikToku, gdzie ostatnio, słuchajcie, się uruchomiłam i zaczęłam więcej nagrywać, to na pewno wiecie o tym, że ja kocham, ale naprawdę ja kocham marynarki. Marynarki to jest jeden z moich najbardziej ulubionych elementów w szafie i nie wyobrażam sobie mojej szafy właśnie bez dobrej marynarki albo bez nawet kilku dobrych marynarek. Tą, którą dzisiaj chciałam Wam pokazać, to jest marynarka, słuchajcie, polskiej marki Eppram. Ja ją uwielbiam. Lniana marynara, do której macie jeszcze taki dodatkowo pasek. Jeżeli założycie pod nią jakieś obcisłe spodnie, ona wygląda rewelacyjnie, plus jeszcze to podkreślenie całej talii tak samo bardzo dobrze się komponuje. I niezależnie od tego, czy wybierzecie właśnie marynarkę, wiecie, w tym stylu, z jakimś paskiem, Czy będzie to na przykład marynarka oversize'owa, bo też takich marynarek mam bardzo dużo w swojej szafie. Uważam, że jest to coś na tyle klasycznego, że tak samo będzie Wam służyło przez wiele, wiele lat. Teraz będzie mowa o czymś idealnym na siedzenie w domu, a mianowicie, czy wyobrażacie sobie swoją szafę bez ulubionej bluzy? Bo ja absolutnie nie. Mam swoją ukochaną bluzę. Ja w ogóle bluzy, słuchajcie, zawsze kupuję w rozmiarze L albo nawet XL. Uwielbiam, kiedy bluzy są za duże. Nawet mam kilka takich bluz w swojej szafie, do których zakładam jakieś wyższe buty i one po prostu robią mi tak naprawdę te bluzy za sukienkę. I ta, którą Wam teraz pokazuję, wyhaczyłam ją na Zalando, zostawię Wam tak samo do niej link. To jest bluza, którą wzięłam w rozmiarze XL. Ona jest ogromna, ale słuchajcie, wygląda rewelacyjnie i niezależnie od tego, czy oglądam Netflixa, jem chipsy, czy wychodzę gdzieś na miasto i zakładam po prostu do niej normalne jeansy, ona zawsze wygląda dobrze, także bluza w naszej szafie to jest kompletny must have. W zależności od tego, jaka pogoda jest za oknem, tutaj dopasowałabym okrycie wierzchnie. I w związku z tym, że teraz nie mam mnie w Polsce i na zewnątrz tutaj mam no kilkanaście stopni, no to nie będę Wam pokazywała oczywiście zimowej kurtki. Natomiast jeżeli jesteście gdzieś, gdzie jest zimno, to od razu Wam powiem, że takim must have'em i okryciem wierzchnim w Waszej szafie będzie albo gruby płaszcz, albo właśnie kurtka. Ja Wam dzisiaj pokażę trench. To jest trench, który udało mi się całkiem niedawno kupić. Trench, na który się czaiłam już nie powiem Wam ile sezonów. Nigdy w życiu nie miałam klasycznego trenchu w swojej szafie, aż w końcu nadszedł ten moment, że stwierdziłam, że muszę się w niego zaopatrzyć. To jest tego typu okrycie wierzchnie, które tak samo będzie pasowało do wszystkiego, jest bardzo elegancki, ale nawet jeżeli założycie pod niego parę dresów, to tak samo według mnie fajnie potrafi przełamać właśnie ten taki sportowy look. Także takie klasyczne okrycie wierzchnie to jest następna rzecz, bez której ja nie wyobrażam sobie swojej szafy. Następny punkt, który nie jest jakoś bardzo popularny, ale od razu Wam chcę tutaj zaznaczyć, że to jest coś, do czego tak samo przekonałam się całkiem niedawno, a mianowicie kombinezony. I niezależnie od tego, czy wybierzecie taki, który będzie miał długie właśnie spodnie na samym dole, czy wybierzecie taki jak ja, który ja nawet, słuchajcie, zakładam do rajstop i do traperów i na to zarzucam jakąś marynarkę. Kombinezony są rewelacyjne, dlatego że właśnie tworzą Wam tą podstawę garderoby i nie musicie się wtedy zastanawiać jeszcze, co do tego zakładacie, bo jeżeli na przykład zakładam bluzkę, to trzeba myśleć od razu o spodniach, a tutaj od razu wskakujecie w kombinezon i macie sprawę załatwioną. Na mojej liście nie mogło również zabraknąć koszul. I niezależnie od tego, czy mowa tutaj o eleganckiej koszuli, o takiej klasycznej białej, którą zaraz Wam pokażę, to ja ogólnie jestem fanką koszul flanelowych. I ta koszula, słuchajcie, jest jedną z moich absolutnie ulubionych. Jest to koszula, która jest dosyć długa, jest zrobiona z takiego grubego polaru i ona idealnie sprawdza się właśnie u nas na jesienno-zimowy sezon, kiedy chcecie po prostu zarzucić ją na zwykły t-shirt, do jeansów, jakby jesteście gotowe do wyjścia. Flanelowych koszul w szafie mam od groma i powiem Wam, że nie ma dnia tak naprawdę w tygodniu, w którym bym jej nie założyła. Za każdym razem jak gdzieś wychodzę, przeważnie właśnie sięgam po jakąś taką grubszą koszulę, także bardzo Wam polecam, w szczególności, że teraz w wielu sieciówkach znajdziecie Masę tego typu właśnie koszul, czy też są takie koszule bardzo, bardzo grube, polarowe, czy też koszule, które są zrobione nawet z domieszką wełny. Naprawdę polecam Wam sprawdzić i spróbować. No i słuchajcie, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o moją listę takich rzeczy, które według mnie każda z nas powinna mieć w swojej szafie. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy, jeżeli są dostępne, zostawię Wam tutaj w opisie tego filmu i koniecznie dajcie mi znać, czy z chęcią zobaczylibyście odcinek o na przykład parach butów, które każda z nas powinna mieć w szafie w następnym odcinku Fashion Talk. Także czekam oczywiście na Wasze komentarze. Wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
Real killer drug dealer. I gotta sell a nickel bags, bitch. Real killer drug dealer.
Take you off the right path.